Zdecydowaliśmy się panią zatrudnić, bo powiedziano nam, że pracuje pani bez jakichkolwiek kompromisów, kontynuował Walenty. Skupiłam się na whisky. Pijałam już lepsze, ale wyznawałam zasadę, że darowanej 18-letniej whisky nie zagląda się w zęby. Walentemu dość dobrze szła rozmowa z samym sobą, <laughs> mój udział był w zasadzie zbędny. Ja i moja żona Zofia Montegabione, perorował, o właśnie jest. Zosiu, poznaj naszą nową ochmistrzynię, Home Disaster Manager. Przerwałam. Słucham? Jak wspominałam w rozmowie telefonicznej, jestem Home Disaster Manager. Wyjęłam z kieszeni wizytówkę, na której było to napisane jak byk i położyłam na stoliku obok karafki. Nie ochmistrzynią, nie służącą, nie prowadzącą dom. Home Disaster Manager. A pan powiedział, że to się świetnie składa, bo nadciąga katastrofa. A tak, tak. Walenty dopił duszkiem whisky, ale to za chwilę. Zosiu, może ty wyjaśnisz naszej nowej Home Disaster Manager, to się jakoś skraca? Lucja. Łucja, no śliczne imię, na pewno się polubimy, rozanieliła się Zofia i chwyciła mnie w objęcia. Lucja, przez L, jak Lukrecja?